Cześć kochani, dzisiaj nagrywam spoza kadru, Arkady Saulski z tej strony. I co dziś wam opowiem? Otóż wiele osób wskazywało, że zachęciła je moja wypowiedź na Instagramie dotycząca Feliksa W. Kresa, zachęciła je do nabycia tej książki, więc chciałem nagrać krótki, szybki filmik, w którym wyjaśnię, czemu warto nabyć wznowienie Północnej Granicy Feliksa Kresa, dla kogo jest ta książka, dla kogo nie jest i no jest dla wszystkich, <laughs> tak, spoiler alert, ale czego możecie się po niej spodziewać? No więc tak, Feliks W. Kres to jest autor, który pisał przez szereg lat bardzo dużą, epicką sagę, czyli właśnie Księgę Całości, którą w tej chwili wznowiła Fabryka Słów. Wznowiła to Fabryka Słów, Boże, powtarzam się, ale to wznowienie jest naprawdę piękne. Jest piękna ilustracja okładkowa, grzbiet, bardzo, bardzo, bardzo dobry blurb, szacun dla osoby, która pisała ten blurb. Książka jest bogato ilustrowana przez Przemysława Truścińskiego. Tutaj mogę pokazać jedną z ilustracji. Zapewniam, jako człowiek, który siedzi w świecie Kresa od wielu, wielu lat, że autor ilustracji też jest dobrze zaznajomiony z tym światem. Są tu piękne, prawda, cesarskie gwiazdy, elementy uzbrojenia, elementy zbroi, oddział, który jest ważnym elementem tej fabuły, czyli topornicy. Więc naprawdę jest świetnie, świetnie wykonane są te ilustracje. Jest mapa świata Szereru, jest mapa regionu, w którym rozgrywa się akcja. Coś, co czytelnicy akurat znający moje książki mogą rozpoznać jako coś znajomego, więc bardzo cieszę, że też takie rozwiązanie zastosowano i tutaj. I dla kogo jest ta książka? No zdecydowanie jest to książka dla osób, które lubią epickie bitwy, epickie starcia, świetnie opisane pojedynki, świetnie opisane intrygi prowadzone przez bardzo skomplikowane postacie. Duży świat mający własną historię, własną tradycję, bardzo oryginalny świat. I także osoby, które lubiące estetykę dark fantasy, estetykę, od której Kres trochę się odcina. Jest to jedna z zagadek w ogóle całej Księgi Całości, ale no jest to estetyka właśnie towarzysząca temu cyklowi. Tutaj ja mam, to jest wznowienie Fabryki Słów, to jest moje pierwotne, stare wydanie. Więc naprawdę zachęcam Was do lektury, zachęcam Was do zakupu. Ja na dniach nagram kolejny, może dłuższy filmik, zobaczymy jak to wyjdzie, opowiadający szerzej o literaturze Feliksa Kresa, mówiący o tym, w jakiej kolejności najlepiej czytać książki, czego możecie się spodziewać, o czym jest pokrótce każda z książek, ale będzie bez spoilerów. Krótko mówiąc, zachęcam Was do nabycia tego wznowienia. Wznawia oczywiście Fabryka Słów. Zachęcam, naprawdę zachęcam. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa.